Jak wypełnić Ewangelię w swoim życiu? Jezus w Ewangelii dzisiaj mówi w wieczerniku, że nadeszła Jego godzina. Nadeszła godzina Jezusa Chrystusa, czyli to, na co czekaliśmy całą Ewangelię według świętego Jana. To jest ten moment kulminacyjny, to jest to rozwiązanie, jak w jakimś filmie, kiedy cały film oczekujemy na rozwiązanie jakiejś akcji, to tutaj to następuje. Nadeszła godzina i o co chodzi w tej godzinie Jezusa Chrystusa? Aby Ojciec został otoczony chwałą. Cała Ewangelia, całe życie Jezusa Chrystusa y, dąży do tego momentu, dąży do pełnego oddania chwały Ojcu. I to jest dla nas droga. Oddać chwałę Ojcu znaczy osiągnąć życie wieczne, osiągnąć cel naszego życia, osiągnąć to, czego wszyscy od momentu chrztu oczekujemy, widoku Boga w wieczności.